Witam Państwa serdecznie. Dziś dosyć krótko, tylko wapń, troszeczkę EXPANDO i ERANTHIS, bardzo ważny element. Zapraszam do tego odcinka. Jesteśmy w Kocierzewie Północnym u pana Czarka Malejki. To jest Jonagold, proszę Państwa. Ten, który w tym roku w większości sadów owocuje zazwyczaj umiarkowanie albo w wielu sadach przerzucił, czyli po prostu wpadł w przemienne owocowanie. Tu mamy bardzo dużą ilość owoców. Nawet w tej chwili zaczęto już w tym gospodarstwie robić ręczne przerzedzanie. E, Pomimo tej dużej ilości owoców w Jonagoldach nie stosujemy w tym roku EXPANDO. Dlaczego? No bo Jonagoldy i tak ładnie wyrastają. Zazwyczaj to jest tak, że jak mamy bardzo duży urodzaj, to te Jonagoldy są takie średniaczki. No i oczywiście wtedy handlowcy szukają tych dużych. Jak jest słaby urodzaj i tak jak w tym roku większość Jonagoldów będzie mocno przerośniętych, to prawdopodobnie będą właśnie takie średniaczki poszukiwane. Więc w tym roku EXPANDO w tym sadzie nie. Natomiast gdyby się okazało później, powiedzmy na miesiąc przed zbiorem, że jednak trzeba nam troszeczkę tą wielkość podpompować, no to znamy takie sposoby, żeby to EXPANDO zastosować na miesiąc przed zbiorem i żeby to jeszcze przyniosło fajny efekt. Ale o tym może kiedy indziej. Proszę Państwa, jakie problemy w tym roku były w tym sadzie? No, jak widać, nie parch. Proszę Państwa, chwila nieuwagi. Chwila nieuwagi, bo się akurat zaczęły truskawki yy, i był, było co innego w głowie gospodarza. Trzeba było pilnować tamtego biznesu. No i kilka dni nieuwagi i nagle się okazało, że jest niesamowita ilość zwójkówek. I te zwójkówki narobiły tutaj mnóstwo szkód. Ale yy, widzimy o w tej sposób, tak, to są efekty żerowania. Są na liściach, ale są też i uszkodzenia miejscami na owocach.
No cóż, temat jest już zażegnany, problemu już w tej chwili nie ma, ale no jest nauczka na przyszłość, że trzeba jednak lustrację przeprowadzać ciągle. Jeśli chodzi o Jonagoldy, tak jak powiedziałem, ostrożnie z EXPANDO, natomiast bardzo dużo wapnia. Jonagoldy należą do tej grupy odmian, które są bardzo wrażliwe na gorzką plamistość podskórną, więc wapnia trzeba podawać jak najwięcej. My polecamy w tym momencie mrówczan wapnia, czyli CALGREEN. No cóż, proszę Państwa, pojawiło się troszeczkę różnych informacji, badania naukowe, czy też, nie wiem, ja czasami myślę, że pseudonaukowe. Wyniki są bardzo różne. Mamy w tej chwili dostęp do badań, które potwierdzają bardzo wysoką skuteczność stosowania Calgreenu czy Kalboronu i efekty są lepsze niż przy stosowaniu chlorku wapnia. Ale nie chciałbym się skupiać dzisiaj na tym zagadnieniu. Myślę, że o tych różnicach między mrówczanem wapnia czy kalboronem a chlorkiem wapnia to jeszcze wygospodarujemy sobie jeden odcinek specjalnie temu poświęcony. Zostawiamy Jonagolda, idziemy do odmiany Gala. Gala Must. Tam problemy są troszeczkę inne. Proszę Państwa, Gala Must. Stara, nie, ale niezawodna. W polskim klimacie nie bez powodu zdominowała swojego czasu e, temat uprawy gali. E, drzewa co metr dwadzieścia. Średnio sto sześćdziesiąt dwieście jabłek na drzewie. Na tym drzewie akurat jest dwieście e, około, tak? Bo przecież zawsze jakieś mogło umknąć. I co możemy powiedzieć? Wielkość jak na razie jest dobra, przyzwoita. Czym tutaj je podkarmiano? KINGLIFE CaN. KINGLIFE C A N. Ten nawóz, o którym Państwu już wspominałem kiedyś, yy, rozmawiając o EXPANDO, jako taki nawóz wspomagający. Ewentualnie KINGLIFE CaN, którego polecamy do gospodarstw produkujących tak zwane, yy, mających sady sokowe, produkują, produkujących jabłko po prostu tanio. KINGLIFE CaN, dwadzieścia procent azotu, dziesięć procent wapnia, dziewięć potasu, sześć fosforu plus mikroelementy, nawóz zakwaszający wodę. Stosowany tutaj już kilkakrotnie i pomimo tej ogromnej ilości jabłek i uwaga, mamy niby System nawadniania, ale on jest praktycznie nieczynny. To znaczy linia już jest zniszczona, linia jest pozapychana, w jednych miejscach kapie, w innych cieknie, w innych nawet kapać nie chce. Więc na to nawadnianie nie ma co liczyć. Susza jest przeogromna, do tego upały. W tej chwili dwadzieścia dziewięć i pół stopnia, trzydzieści. Nie bez powodu ten mój kapelutek, proszę Państwa. Słoneczko jest niemiłosierne. Teraz zaszło za chmurkę, więc fajnie, drzewa mają chwileczkę odpoczynku. Ja zresztą też, ale upał jest przeogromny. Przy takiej temperaturze, no te drzewa potrzebują niesamowitych ilości wody. Niesprawne nawadnianie powoduje, że cierpią na suszę. E, cierpią w wyniku suszy, o, w ten sposób. E, co jeszcze możemy w czasie suszy zastosować? ERANTHIS. Ale o o Erantisie za chwileczkę wspomnę w młodym sadzie, bo tam akurat mamy doświadczenie. Wracając do tego. Gala, bardzo dużo jabłek, więc w tej chwili y, trzeba robić ręczne przerzedzanie. Y, zostawiamy jedno, maksymalnie dwa jabłka z grona. Nie ma czegoś takiego, że zostawiamy trzy albo cztery. Y, to jest niedopuszczalne, nie w gali, nie ma mowy. No i jak widać, KINGLIFE CaN świetnie się sprawdził, ale to jest gala, więc tu jest zaplanowany zabieg znowu mieszany KINGLIFE CaN razem z EXPANDO. I ponieważ to już jest troszeczkę późno na EXPANDO, na takie typowe zabiegi, więc tu będzie duża dawka, pięć litrów na hektar plus dwa i pół kilograma na hektar KINGLIFE CaN. Jeden strzał, jak będzie trzeba, to jeszcze powtórzymy pewnie drugi, ale zobaczymy, co przyniesie, jakie efekty przyniesie ten jeden zabieg. Na razie to wygląda naprawdę dobrze. No i w gali, w gali gdzieniegdzie się trafia parch, ale mając porównanie z innymi sadami, to ten sad jest naprawdę czysty. Jeśli chodzi o parcha, to nie ma co narzekać. Gorzej, tak jak już wcześniej powiedziałem przy Jonagoldach, było z tą zwójkówką. No cóż, ważne, że temat jest zamknięty i w tej chwili jabłka już ładnie rosną. Proszę Państwa, młode drzewka to jest drugi rok po posadzeniu. W zeszłym roku na wiosnę były sadzone. Ja już Państwu pokazywałem ten sad, tylko byliśmy w gali Brookfield, natomiast w tej części kwatery jest gala SchniCo Red.
Drugi rok po posadzeniu wypromowany jest przewodnik, raczej króciutko trzymamy gałęzie boczne, około dwadzieścia do dwudziestu pięciu jabłek średnio na drzewie. Po takim delikatnym przerzedzaniu, bo baliśmy się, przerzedzanie jest dosyć y, trudne na młodych drzewkach. Zrobić to chemicznie nie jest taką rzeczą y, prostą. Drzewka młode po prostu są bardzo wrażliwe na, na działanie tych preparatów hormonalnych, którymi y, przerzedzamy jabłonie. Y, no ale te dwadzieścia do dwudziestu pięciu jabłek, myślę, że te drzewa wykarmią. Na pewno te jabłka by wyrosły dużo większe w tym roku, gdyby to było nawadnianie. Ale tu nawadnianie będzie dopiero za tydzień robione. W tej chwili było tylko podlewane. Podlewane wodą z mauzerów. To jest bardzo dobra gleba, więc na razie wydawało się, że to wystarcza. Jednak widzimy, że te jabłka są troszeczkę drob- za drobne i chcielibyśmy je mieć dużo większe. Więc po pierwsze nawadnianie, ale druga sprawa, żeby tak nie cierpiały od suszy, tu jest jeszcze stosowany preparat ERANTHIS. ERANTHIS to jest produkt, mówimy algowy, bo oparty na dwóch algach, ale tam jest jeszcze, tam są jeszcze wyciągi z drożdży i tam jest mnóstwo różnych innych substancji naturalnych, organicznych, które mają za zadanie wspomóc roślinę w zatrzymaniu wody w sobie, w lepszym magazynowaniu wody. Tak jak już wcześniej mówiłem, ERANTHIS nie zastąpi nam nawadniania, nie zastąpi nam deszczu, nie zastąpi nam wody, ale pozwala lepiej wykorzystać tą wodę, która jest dostępna. Dlatego trzeba go stosować przede wszystkim w tym momencie, kiedy woda jeszcze jest. Kiedy byśmy zachcieli go zastosować już wtedy, jak nam liście więdną, no to będzie za późno. Wtedy ERANTHIS wykaże swoje działanie odżywcze, ale już nie pozwoli roślinie lepiej magazynować wodę z gleby, bo tej wodzie w glebie już wtedy może nie być. Zrobiliśmy tu doświadczenie, mamy możliwość porównania sobie. Na koniec sezonu będziemy mogli pokazać, jaka jest różnica między tymi drzewkami, gdzie stosowano ERANTHIS, a tymi, gdzie go nie było. Do tej pory, przypominam, tu było tylko podlewanie takie z beczki, tak to nazywamy.
Natomiast za tydzień będzie już normalnie nawadnianie robione i mam nadzieję, że za dwa tygodnie, jak tu przyjadę, to ten sad będzie miał troszeczkę inną wilgotność w powietrzu, inny klimat tu się zrobi. Na razie jest niesamowicie sucho, ale przypominam, bardzo dobra, bardzo żyzna gleba, która dobrze e, zatrzymuje wodę, plus ten ERANTHIS, no i również KINGLIFE CaN, bo tylko on był stosowany tutaj do budowania masy, do budowania wielkości owoców. Proszę Państwa, na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do następnych odcinków.